Dzień dobry Państwu. Nazywam się Elżbieta Kucińska i jeszcze tak uzupełnię, że właściwie moje wystąpienie będzie takim wystąpieniem podwójnym, dlatego że ja podzielę się swoim doświadczeniem w pracy już wieloletniej z młodzieżą i dziećmi, ale razem ze mną jest tutaj pani, pani Monika Zygmunt, która jest mamą dziewczynki, z którą też pracuję w tym roku, czyli praktycznie cały rok szkolny. Dla mnie, nie ukrywam, jest to o tyle spinające, dlatego że wszystkie moje założenia i teoria będzie od razu miała weryfikację w przełożeniu praktycznym, czyli jak to odbiera mama dziecka, co słyszy i to, co ja mówię, czy rzeczywiście jest prawdą, czy tylko tak moim założeniem, które sobie przyjęłam. dwudziesty szósty rok pracuję w Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii numer Kąt w Warszawie. Jestem psychoterapeutką terapii poznawczo-behawioralnej. Oprócz tego prowadzę na terenie Warszawy, jestem autorką, ale też koordynatorem merytorycznym specjalistyczne punkty konsultacyjne, o których potem też Państwu powiem. Dodatkowo dwie uczelnie, Uniwersytet Warszawski i Chrześcijańska Akademia Teologiczna, zaprosiła mnie do współpracy w ramach kształcenia ich studentów. Bardzo dziękuję szanownemu gronu, że zaprosili mnie do podzielenia się swoim doświadczeniem, a temat jest ważny, czyli środowisko szkolne, a zdrowie psychiczne. Tak to już jest, że każdy z nas ma doświadczenia szkolne, bądź sam jako uczeń, bądź też jako w drugiej roli, jako rodzic. I ma swoje wnioski, swoje przemyślenia, coś jest dobre, coś jest złe. Jest to system. A nie ma, proszę Państwa, systemów doskonałych. Ba, nawet gdybyśmy próbowali taki system stworzyć, z historii pedagogiki wynika, że to jest naprawdę niemożliwe. Jak już przetoczą się dyskusje, czy dzieci bić, czy dzieci nie bić, czy dzieci szanować, czy dać im swobodę w wychowaniu, to zawsze tak jest, że zmiany społeczne niosą nowe zjawiska, wobec których jeśli dorośli nie stawią czoła, to mają kłopot. A kłopot polega na tym, że z dziwnych przyczyn nie rozumieją dzieci i młodzieży i mówią: och, bo za naszych czasów to było tak i tak. Jak ta młodzież się zachowuje? Jak ona może? Nie problem tu w młodzieży, bo ona się zachowuje adekwatnie do tego, co widzi i co czuje. Problem jest nas, dorosłych, że my nie nadążamy ze zmianami Nie mamy takich narzędzi, żeby zrozumieć, co się w danym momencie dzieje. Jeśli <clears throat> zadamy sobie pytanie, właściwie do czego my wychowujemy te dzieci w szkole? Czy to jest tylko aspekt opiekuńczy, zajęcie czasu dzieciom? Też ważne. Jak się okazało teraz w wyniku między innymi strajków, opieka nad dziećmi jest jednym z ważniejszych elementów. Ale tak naprawdę, proszę Państwa, dzieci, nasze dzieci w szkole spędzają większość czasów, więcej nawet niż w domu, takiego świadomego, w którym osoby różne mają na nie wpływ, na kształtowanie ich przekonań, na to, że dzieci mogą reagować tak lub inaczej. Do czego e, dojrzałość emocjonalna, ja tutaj e, i Państwo to już widzą bardzo dobrze, e, zacytowałam definicję, e, czyli jest to ktoś, kto jest zdolny do obiektywnego i abstrakcyjnego myślenia, a jednocześnie potrafi nawiązać głęboką bliskość emocjonalną z innymi ludźmi. Są to osoby potrafiące funkcjonować samodzielnie, równocześnie nawiązują głębokie więzi emocjonalne z innymi i udaje im się harmonijnie łączyć oba te aspekty w codziennym życiu. Potrafią otwarcie dążyć do osiągnięcia tego, na czym im zależy, lecz nie wykorzystują przy tym innych ludzi. Odcięli się wystarczająco od swojej rodziny, pochodzenia, aby móc budować własne, niezależne życie. Bowen taką definicję w dziewięćdziesiątym siódmym i Koszut, i Erikson e, powiedzieli też swoje. O co tak naprawdę w tym chodzi, jak to ja pojmuję i jak to ja widzę? Szkoła jest bardzo istotna, cały aspekt merytoryczny, święta podstawa programowa. Mam sama dwójkę dzieci, w tej chwili już dorosłych i zawsze swoim dzieciom mówiłam, jak nie chciało im się uczyć, że gdybym ja wiedziała, że jak będą się uczyły, to będą w życiu szczęśliwe, to ja przykułabym do kaloryfera i tłukła dotąd, aż treści merytoryczne wejdą im do głowy. Ale ja wiem, proszę Państwa, że to nieprawda. Znam wielu świetnie wykształconych ludzi, którzy wcale nie są szczęśliwi. A o dojrzałości emocjonalnej to już w ogóle zupełnie inna dyskusja. Jak to możliwe, żeby doprowadzić do tego, żeby celem edukacji i wychowania było osiągnięcie przez dzieci dojrzałości emocjonalnej? Proszę Państwa, <laughs> nie ma innego sposobu niż zacząć od siebie.
Jak to ktoś powiedział, dzieci nas nie słuchają, my dzieci nie wychowujemy, one nas nie słuchają, one nas naśladują. Jeśli nie ma integracji z tym, co mówimy, a jak się zachowujemy, to nikt inny jak dzieci pokażą nam naszą dorosłym śmieszność. Cała wiedza o emocjach, czyli o tym, co czujemy, jak reagujemy, według mnie jest taką wiedzą podstawową, w którą nade wszystko powinni być wyposażone, wyposażone osoby, które pracują z dzieckiem. Szkoła, proszę Państwa, to jest takie miejsce, które może dać dzieciom skrzydła i pomóc w realizacji swoich naprawdę cudownych celów, ale może być też miejscem, które te skrzydła podetnie. Między innymi takim dla mnie dużym problemem jest ta, proszę Państwa, świątobliwa podstawa programowa. Co to jest w ogóle podstawa programowa? Jest, są to takie treści, takie nauczanie, które umówiliśmy się, że ważne, żeby dzieci przyswoiły, żeby określić zakres pewnej wiedzy, którą posiadają. I to wszystko jest prawda, ale wiemy, że człowiek to taka istota, której rozwój nie jest taki sam u wszystkich. Każdy rozwija się w swoim tempie i czasami pewne treści nie są do przyswojenia w równym tempie przez wszystkie dzieci. I znowu, jak czasami pracuję z nauczycielami, zadaję im pytanie. Szanowna pani profesor, gdy rozumiem, że podstawa programowa w przypadku pani została zrealizowana, proszę mi tak szczerze powiedzieć, ile treści z tej podstawy programowej po dwóch latach nauczania przedmiotu pani w ogóle pamięta? Okazywało się, że odpowiedzi to pięć procent, dziesięć procent, więc może zacznijmy patrzeć na rzeczy ważne, a nie na rzeczy, za którymi stajemy, zasłaniamy się i mówimy, że są ważne. Podstawa ma służyć nauczaniu dzieci. Szkoła ma służyć nauczaniu, bo dzieci przychodzą do nas jako dorosłych i mówią: pokażcie nam świat, pokażcie, jak świat funkcjonuje. Ale nie może być narzędziem przeciwko dzieci, przeciwko dzieciom. Mhm. Wyniki egzaminów zewnętrznych. Proszę Państwa, no tak szkoły są oceniane. Jak się patrzy na szkołę, to która szkoła jest najlepsza? Ta, która jest pierwsza w rankingu, a kryteria to wyniki egzaminów zewnętrznych, czyli egzamin ósmoklasisty, egzamin gimnazjalny, egzamin maturalny. Im wyższe wyniki, tym lepsza szkoła.
Czy rzeczywiście tak jest, że o nas jako o ludziach świadczy wiedza, którą posiadamy? To zamieńmy się, proszę Państwa, w komputery, wczepmy sobie chipy i wiedzę od razu sobie... A dostałam czas, że za dużo mówię, no to <laughs> okej, to będę skracać. To słynne y, usztywnianie i ta podstawa, te procedury, które są, to jest y, coś, co dorośli szykują sobie jako pancerz wtedy, kiedy nie rozumieją dzieci. No muszę jeszcze tutaj. Już zniszczyłam. <laughs> Ktoś mi pomoże. W ogóle wyłączyłam. To tak, będzie krócej w takim razie.
Dobrze, to mów, a my tutaj.
Proszę Państwa, dobrze, to ja już będę skracać. Nie ma takiej rodziny, nie ma takiego człowieka, który mógłby powiedzieć, że nie jest podatny albo jego w życiu nigdy nie spotka kryzys psychiczny. Jego, jego najbliższych, jego rodzinę. Jeśli tak mówi, to nie wie jeszcze trochę, co mówi. Wszystko, co wiemy o świecie, to wiemy, że zawsze będą w nim jakieś problemy. Zadaniem naszym jako wychowawców jest nauczyć dzieci te problemy rozwiązywać, a nie być bezradnym wobec tego, co jest nieuniknione. Trudności, kłopoty, choroby to jest coś, z czym my jako ludzie musimy się mierzyć. Boże, boję się nacisnąć teraz. Kiedy w szkole poznajemy tak naprawdę, że dziecko wymaga szczególnej opieki? Wtedy, kiedy zaczyna być smutne, kiedy zaczyna być nieszczęśliwe. W wychowaniu dziecka muszą wspierać się zarówno rodzice, jak i szkoła. Nie ma tutaj takiej możliwości, żeby tylko jedna z, ze stron przejęła pełen obowiązek. Uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Proszę Państwa, no rozwiniętą cywilizację rozpoznaje się po stosunku do osób najsłabszych, czyli wtedy, kiedy ktoś ma kłopot, a my jako dorośli potrafimy tak mu pomóc, aby przez te kłopoty mógł przebrnąć. Ja jestem taką osobą i też pracuję z takimi ludźmi, którzy jak jest trudność, jakiś kłopot, To nie siedzimy i nie płaczemy, mówiąc ojejku, to już się nie da, bo system, bo polityka, bo kłopoty, bo trudności, tylko zastanawiamy się, co zrobić, żeby pomóc młodym ludziom tu i teraz przejść przez ich kłopoty. Bo oni teraz mają akurat ten problem i ten wiek. One nie zaczekają, aż miną lata, aż polityka będzie inna, może bardziej sprzyjająca. To jest ich moment. Tego nie da się, proszę Państwa, potem odwrócić. A to, co jest bardzo istotne w edukacji, że w tej chwili zarówno w szkołach tradycyjnych, jak i w szkołach specjalnych istnieją narzędzia, które mogą pomóc uczniom, czyli doprowadzić do tego, że nauczanie może odbywać się w taki bardzo zindywidualizowany sposób. Ja tutaj przebiegnę. Na przykład wszyscy uczniowie nieposiadający orzeczenia lub opinii, bo to, jak wiecie Państwo, można uzyskać w poradni psychologiczno-pedagogicznej i ona wtedy szczegółowo określa zakres pomocy i formy. Ale jest cała grupa dzieci, która takiej opinii orzeczenia nie posiada, a to nie oznacza, że nie potrzebuje w danym momencie swojego życia wsparcia. Podam taki przykład, no, śmierć jednego z rodzica, proszę Państwa. To jest coś, co jest dramatyczne w życiu e, dziecka, w życiu człowieka. Takiego wsparcia taki młody człowiek e, po prostu wymaga i jest możliwość zorganizowania mu między innymi takiej indywidualnej ścieżki edukacyjno-terapeutycznej, czyli takiej możliwości, aby uczeń część lekcji realizował z klasą, część miał indywidualnie z nauczycielami. Są różne formy pomocy. O tych formach pomocy ja już nie będę teraz mówić, bo myślę, że cenniejsza będzie refleksja pani Moniki. I jeśli ktoś będzie zainteresowany, to na Fundacji Witriol jest dokładna instrukcja obsługi, jak można różne opinie, orzeczenia i taką pomoc uzyskać. Pracuję w Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii numer dwa Kąt, tak jak Państwu już wcześniej powiedziałam. I to jest taka szkoła, która, chociaż to może brzydko brzmi, ale to są trochę takie ofiary szkoły, czyli zarówno przemocy rówieśniczej, jak i często systemu samego nauczania. Proszę sprawdzić, z jakimi trudnościami borykają się podopieczni. Myślę, że w klasyfikacji D S M pięć już chyba nie ma więcej, to pewnie pani profesor może potwierdzić. Właściwie wszystko.
Dziewięć lat temu na terenie Warszawy powstały też specjalistyczne punkty konsultacyjne. To jest takie miejsce, do którego może przyjść zatroskany rodzic. Czyli jeśli ma pytanie, czy z moim dzieckiem jest wszystko w porządku, czy ze mną jako z rodzicem jest wszystko w porządku, czy ja rzeczywiście robię to, co powinienem robić, może zgłosić się i uzyskać też taką bezpłatną pomoc. O tyle to jest ważne, że jest to pomoc praktyków. W takich dwunastu punktach na terenie Warszawy pracują ludzie, którzy właśnie pracują z młodymi ludźmi, czyli starają się zdiagnozować i pomóc, opierając się o swoją praktykę, nie teorię. Bardzo Państwu dziękuję i oddaję już głos pani Monice i przepraszam, że tak długo.